Halo, halo, witajcie kochani, weseli uczniowie. Dzisiejsza wesoła lekcja poświęcona będzie czemuś fantastycznemu, bardzo kolorowemu. Po prostu będzie to lekcja o tęczy. A co to takiego jest tęcza? No wszyscy wiemy, że to jest łuk kolorowy na niebie, ale jak on powstaje, z czego się bierze, jak to w ogóle możliwe, że takie piękne zjawisko naszym oczom się ukazuje. Zaraz się dowiemy. Z definicji, słuchajcie, tęcza to zjawisko optyczne, czyli takie, które widzimy, oraz, żebym się tylko nie pomyliła, to jest trudny, długi wyraz, meteorologiczne, czyli pogodowe. <laughs> Czyli tęcza to jest takie dwa w jednym. I to zjawisko występuje w postaci wielobarwnego łuku. No i oczywiście trzeba dodać, że na niebie, tak? Nie szukajmy w trawie tej tęczy, tylko to taka klasyczna, piękna tęcza, to po deszczu widzimy ją na niebie. Tęcza, słuchajcie, widoczna jest wtedy, gdy słońce oświetla krople wody w ziemskiej atmosferze. A jak powstaje tęcza? No, tęcza powstaje w wyniku rozszczepienia, czyli rozbicia światła załamującego się i odbijającego się wewnątrz kropli wody o kształcie zbliżonym do kuli. Kolory tęczy powstają, gdy to słoneczne światło przenika przez kropelki deszczu. Wtedy woda rozprasza to światło, które nazywa się białe, na składowe o różnych długościach fal, bo kolor to nic innego jak właśnie długość fali. Od tego zależy kolor. Chociaż, słuchajcie, ja słyszałam też różne legendy o tęczy. Myślę, że może wy też słyszeliście albo jeszcze wierzycie w to, że gdzieś tam na końcu tęczy jest garnek pełen złota, którego strzeże jakiś skrzat, na przykład taki, ale nie. W prawdziwym życiu tęcza to zjawisko optyczne i meteorologiczne w postaci charakterystycznego wielobarwnego łuku widocznego, gdy słońce oświetla krople wody w ziemskiej atmosferze i te krople muszą swoim kształtem być zbliżone do kuli. To jest wynik rozszczepienia światła. No i tak to się dzieje, tak po prostu. Zobaczcie, już teraz wszystko wiecie. A ile tęcza ma kolorów? Tęcza ma 7 kolorów. I to są czerwony, pomarańczowy, żółty, zielony, niebieski, granatowy i fioletowy. Sporo, sporo. To jak zapamiętać kolejność kolorów tęczy? Tak, żeby sobie to ułatwić.
Można do tego stosować różne techniki, mnemotechniki. Kolory tęczy można zapamiętać, ucząc się jednego zdania, w którym pierwsze litery każdego z wyrazów odpowiadają pierwszym literom kolorów, które możecie ujrzeć w tęczy. Na przykład może być takie zdanie. Czemu patrzysz, żabko zielona, na głupiego fanfarona? No, jak nam się nie podoba to może być. Czemu patrzysz, żabko zielona? Nadal mamy na głupiego fanfarona. To jest drugi taki sam przykład. Zobaczcie, czemu to jest cz, czyli czerwony, patrzysz, pomarańczowy, p, żabko, żółty, zielona, <laughs> to mamy zielone, na, czyli n, niebieski, głupiego, G, czyli granatowy, fanfarona, F, fioletowy. Ale jeżeli na przykład nie chcemy o takiego zdania, żeby kogoś nazywać głupim, to możemy powiedzieć sobie takie. Czemuś poszła żabko zielona na grób faraona. I albo inna wariacja, czemu patrzysz, żabko zielona, na grubego faraona? Każdy może znaleźć coś dla siebie, a jeżeli już mamy dosyć faraonów i głupich albo grubych, to może być człapie powoli żółw znudzony, nucąc gderliwe farmazony. Ale to jest chyba najtrudniejsza opcja. I teraz ja mam dla Was takie zadanie. Ułóżcie swoje zdanie, które właśnie będzie pomagało zapamiętywać wszystkie kolory tęczy i ich kolejność i koniecznie piszcie w komentarzach. Wybiorę najciekawsze. To taki może być mały konkurs. Słuchajcie, ale też tęcza, oprócz tego, że widzimy ją najczęściej na niebie, to też się pojawia w takim powiedzeniu w języku polskim. Mówimy, że ktoś jest w kogoś wpatrzony jak w tęczę, wtedy, gdy chcemy powiedzieć, że bardzo tego kogoś lubimy, podziwiamy, chcemy go naśladować. No, ja mam nadzieję, że Wy jesteście zawsze wpatrzeni we mnie podczas wesołych lekcji jak w tęczę i wszystko wchodzi Wam natychmiast do głowy. To co? Podejmijcie wyzwanie i wymyślicie swoje zdanie, które będzie pomocne w nauczeniu się kolejności wszystkich kolorów tęczy. Czekam, czekam z niecierpliwością i bardzo kolorowo, tęczowo żegnam Was na dzisiaj. Do zobaczenia na kolejnej wesołej lekcji. Pa!